Niegrzeczna Amelka.
Czemu się tak na mnie patrzycie? Nie wierzę, że dostałam karę na dwa tygodnie za to, że zniszczyłam bibliotekę i Fiata. Do rzeczy, co mogę zrobić? Muszę pomyśleć. Mam pomysł na mój podstępny plan. Zamierzam uderzyć mojego brata Tymoteusza. To teraz mogę pójść do jego pokoju. A więc idę tam.
O mój Boże, jaki dzisiaj słoneczny dzień. Chciałbym wyjść na dwór i się przewietrzyć. No więc mogę iść na dwór.
Hej Tymek.
Cześć Amelka, co robisz w moim pokoju?
Przyszłam do ciebie, bo mam dla ciebie niespodziankę.
O, fajnie, że masz dla mnie niespodziankę. Jak wygląda ta niespodzianka, Amelka? Jestem ciekawy.
Tak.
Ła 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 ła. Amelka, dlaczego mi to zrobiłaś?
Bo się skarżysz mojej mamie i mojemu tacie za to, że robię złe rzeczy do ciebie, do taty i do mamy. Więc dlatego cię uderzyłam.
Wiesz co, Amelka, to nie była miła niespodzianka. Wiesz co, naprawdę idę do mamy powiedzieć jej, co mi zrobiłaś.
O nie, ani mi się waż.
I tak jej powiem.
Kurczę, teraz moja mama będzie zła na mnie za to, co zrobiłam mojemu bratu. Ale mam niezłego pecha.
Dobrze, Tymek, zajmę się Amelką, a ty pójdź do kuchni i przyłóż policzek lodem.
Dzięki mama, jesteś najlepsza.
Nie ma sprawy, Tymuś. No to tak, Amelka, czy mogłabyś na chwilę zejść na dół? Musimy poważnie porozmawiać.
O cholera, słyszę wołanie mojej mamy. No więc, nie mam wyjścia, muszę zejść na dół do mamy.
Amelka, Tymek powiedział mi z płaczem, że ty go uderzyłaś. I teraz przez ciebie Tymek poszedł do kuchni i przyłożył policzek lodem. Mogłabyś mi łaskawie powiedzieć, dlaczego to zrobiłaś?
Bo ponieważ nie lubię, jak Tymek się skarży tacie i ciebie mamo za te rzeczy, które zrobiłam. Proszę bardzo, wyjaśniona sprawa.
Dzięki za wyjaśnienie tej sprawy. Wybacz, córeczko, no ale niestety będę musiała cię ukarać na tydzień za to, co zrobiłaś Tymkowi. A teraz idź do kuchni i przeproś swojego młodszego brata, a potem pójdź do swojego pokoju.
Dobrze mamo, już idę do kuchni przeprosić Tymka. Ale i tak ta kara mnie nie interesuje.